Umarł, ten nie żyje. Po 13 latach, mistrz nad mistrzami, król nad królami, oto on, zwyczajny operator. Dobra, starczy, kochani, tego literata. Dzisiaj opowiem wam o warunkach, w jakich trzeba się zmagać na złomowisku. Z pogodą jest jak i z kobietą, jest nieprzewidywalna, zmienna, jest piękny styczeń 2020, a w sumie końcówka tego stycznia. Pięknie słonko świeci, a za chwilę może być tak, że nawali tyle śniegu, że dostaniemy obrzydzenia. Słuchajcie, gdy jest deszcz, to wszystko zależy od tego, od dwóch czynników w sumie, no może trzech. Od tego, ile jest urobionego złomu i od tego, czy będą jakieś rozładunki pod suwnicą lub pod fuksem, gdzie potrzebny jest człowiek, żeby pilnował, żeby się jakiś niepowołany złom dostał na samochód lub inny jego wymiar niż ma być. Także jest taki dzień czasami jak dziś, piękna pogoda, za chwilę zacznie lać, przyjadą samochody do rozładunku, no i niestety trzeba to zrobić, tak? Druga sprawa jest taka, jeżeli jest tak, że na przykład leje sobie, a nie ma jakiejś tam roboty, nie ma rozładunków, można gdzieś na jakimś pomieszczeniu gospodarczym spędzić czas, jakąś robotę tam znaleźć, coś do spawania, coś tego. Lub były też przypadki, że albo były krócej robiło się, lub dostawali wolne tam dzień, bo wiadomo, przecież non stop nie będzie też lało, kiedyś matka natura się nad nami musi zlitować. A druga sprawa, też sobie nikt z pracodawcy nie pozwoli na to, żeby, nie wiem, cały zakład zachorował i trzeba zamknąć zakład na czas kwarantanny, nie? No niestety, ale nikt sobie na to nie pozwoli. Druga sprawa, nie cierpi zimy, zwłaszcza śniegu. Trzeba przykrywać i odkrywać złom plandekami, zwłaszcza ten lepszej jakości. I zwłaszcza ten, który gromadzi w sobie dużo wody, nie? Bo jeżeli wyślemy na hutę, gdzie zgromadzi się dużo wody w złomie, dojdzie do nieszczęścia. Także jest osuszanie jeszcze tego złomu. To jest też właśnie... Pamiętam, jak się brało takie palniki, butle gazowe i palniki, one Trójpalnikowe były, o, coś takiego. Takie coś jak do papy, do grzania papy. No i wchodziło się we dwóch, we trzech z tymi palnikami i trzeba było grzać z półdniówki jedną wannę, żeby osuszyć ten złom. Tak samo kontenery trzeba było ze śniegu odśnieżać później też właśnie takimi palnikami, żeby ten lód, który tam się zgromadził, stopić, osuszyć. No ale najgorsze to przykrywanie tą plandeką, bo wiecie, nawali śniegu na tą plandekę, później się męcz, żeby to ściągnąć, gdzieś się tam zahaczy o złom, roztarga. To jest takie właśnie męczące, odśnieżanie wagi towarowej jeszcze. Pamiętam jeszcze, w tamtym roku chyba to było gdzieś na początku. Kurczę, był taki wiatr, mieliśmy plandekę 10 na 10 metrów i z kolegą przykrywałem, to powiem wam, troszkę mocniejszy wiatr i moglibyśmy sobie dryfować gdzieś tam po niebiosach. Tak normalnie napierdzielał ten wiatr, a plandeka miała dość, wiecie, no dużą objętość, bo to w końcu 10 na 10. No nie szło tego utrzymać. Później, kochani, co ma... Aha, jeszcze jak są większe mrozy, już tam poniżej 15, także dostawali chłopaki wolne. Operatorzy oczywiście robili, no bo tutaj jest ciepło. Ogrzewanie hula. Także nie ma tutaj jakiegoś problemu. Druga sprawa, upały. No powiem wam, upały, no jak upały. No jak jest ponad 40 w słońcu, to tutaj w tej kabinie idzie się normalnie ugotować. Nie ma klimatyzacji. Także wiecie, można jajo znieść. No co, jak się zrobi jakiś rozładunek, nie ma takiej roboty, to co? No pół dniówki w cieniu, pół na maszynie i tak sobie leci, nie? Także moi kochani, to chyba tyle. Mamy piękny styczeń, śniegu jak na razie się chyba nie doczekamy. I nawet dobrze, bo nie chcę przykrywać i odkrywać tego złomu, bo to jest męczące. Także kochani, do następnego filmiku. Cześć, pozdrawiam was, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Do usłyszenia.